Siemano wszystkim w kolejnym odcinku. Dziś zaczynamy tu w lasku na Ostrężynie. Przyszedłem na chwilę dzisiaj, tak na pół godzinki z owcami, żeby się popasły na tej ostrężynie. Zaczął sypać śnieg jakoś 15 minut temu. No i już dosyć sporo jego jest. Ale to już zima, więc śnieg to nie ma nic dziwnego. No. I co, owce... Oj, przepraszam. Owce sobie chodzą, jedzą ostrężynę, więc na razie tutaj z nimi stoimy. Rozeszły się po całym praktycznie lasku. Nawet Boluś wcina. Pierwszy raz na śniegu jest, podczas gdy sypie, bo już na śniegu był. Wtedy nie sypało, a dzisiaj sypie. Taki zdziwiony był przedtem, jak go wypuściłem. Tak fikał, skakał, wąchał ten śnieg i nie wiedział, co się dzieje, a teraz już zajada ostrężynę. No i co dzisiaj? Dzisiaj będzie sprzedany Gucio. Już tłumaczę dlaczego. Mówiłem, że zostanie na 2 sezony, ale sytuacja mnie do tego, muszę powiedzieć, zmusiła, bo mam już praktycznie owce zakocone, więc on już nie jest na razie potrzebny. A zaczął mi bić wszystkie owce po brzuchach. Nie wiem, co mu odwaliło. Rozpędza się i w brzuch owcom pierze. Nie wiem, co mu to się podziało. No i co? On zostanie sprzedany. Mógłbym go oddzielić do innej zagrody, a połączyć już Bolka z Malwiną, z resztą stada, ale jeszcze poczekam, niech on sobie podrośnie. No i właśnie Boluś zostanie na następny rok do zakacania, a Gucio dzisiaj będzie sprzedany. Cena za niego będę brał 500 zł. Przyjedzie klient. Jeszcze nie jest pewne, że dziś przyjedzie, ale dzwonił do mnie, jest zainteresowany do swoich owiec kupnem, więc fajnie się udało. Cena też fajna, 500 zł za niecałe, no on nie ma jeszcze roku, tak za miesiąc, rok dopiero będzie miał, więc fajna cena. No, więc tak to wygląda. No i co? Na razie ja sobie tu z nimi jeszcze postoję. Dogram wam, jak sprzedam już go, co i jak. Wszystko wam powiem.
No, jak widzicie, tak się zastrzegałem, że go nie będę sprzedawał, że będzie na kolejny rok do zakacania, no ale jak zawsze plany się zmieniają. On też zaczął teraz odwalać. Nie wiem, czy mu odwaliło od tego, że siedzą już w stajni praktycznie cały czas, czy co mu się dzieje. Bo jakby to były takie delikatne popychania z jego strony w stronę owcy, to jeszcze by został, ale on się rozpędza i z całym impetem w owce wlatuje. Nie wiem, co mu się stało. No. Dobra, to na razie kończę. Zaraz się będziemy dalej widzieć. Ja tu sobie jeszcze chwilę postoję i zamykamy. Kolejny dzień. Dzisiaj czwartek. Wczoraj, tak gdzieś koło godziny 18, sprzedałem tego barana Gucia. Przyjechał klient, zabrali. No i Gucio pojechał do takiego kolejnego mini statka, gdzie będzie miał dwie owieczki. No i tu, jak widzicie, od razu owce się zrobiły spokojniejsze. Wszystkie sobie leżą, odpoczywają po jedzeniu. Więc tyle. Teraz spokoju będą miały. Sprzedałem, już mówiłem wcześniej, dlatego że zaczął je prać po brzuchach. Rozpędzał się tu od ściany i tak jak stoi tu, leży tu Benia, to tak z impetem w nie wpadywał brzuchy im, więc trzeba było go sprzedać. No, tak zastrzegałem się, że będzie na kolejny sezon, no ale wyszła taka sprawa, więc trzeba było reagować. No, więc wczoraj przyjechali, zabrali Gucia, no i wpadło 500 zł, więc możemy to sobie wpisać do notesu tą kwotę minus 500 zł i to sobie odliczymy na koniec roku, jak będziemy robić podsumowanie tu, to co wydałem, odliczę z tego, co tu posprzedawałem i zobaczymy, jaka kwota wyjdzie. Czy będziemy na plus, czy na minus, się wszystko zobaczy. No. O, tutaj zobaczcie, jakiego guza ma. Widzicie? To najprawdopodobniej młode się tam pcha głową.
Takie wypuklina, widzicie? O, fajnie to teraz widać. Tu z boku. Taki guz. To właśnie najprawdopodobniej młode się tam rusza. Przepycha głową. No. Więc tak. Baran sprzedany. Owieczki mają teraz spokój. Siedzą sobie. Dostały przedtem jedzenia. Wodę mają. Pójdę później jeszcze z nimi na chwilę na ostrężynę, żeby sobie poskubały. No i tak to mniej więcej będzie wyglądało. No. Co, zobaczmy tu do kawalera. Boluś rośnie. Tu jeszcze tak będzie siedział z matką, myślę, 2 tygodni i połączę je ze stadem. Tą zagrodę tutaj wyczyszczę, odkażę i będzie sobie czekała na kolejną owcę, która się wykoci i ona sobie pójdzie tutaj. Więc takie są mniej więcej plany. To jest taka jakby poporodówka, że jak się okoci jakaś owca, to tu idzie z młodym, żeby sobie na spokojnie go miała przy sobie, żeby podchowała. No i tak po 2-3 tygodniach z powrotem do stada. No, Boluś sobie łazi. Zaraz pójdą na ostrężynę, ale to najpierw jeszcze wam pokażę. Pójdziemy do kury. No. Śnieg w większości już stopniał. Zostało niewiele, ale dziś znowu ma sypać, więc znowu <clears throat> dosypię. No. Kury nowe już się zadomowiły. Przy tych moich, przy mamy starych kurach już ustaliły sobie tam jakąś hierarchię i jest wszystko elegancko. Ktoś się pytał mnie, w jakiej cenie jajka sprzedaję. Więc to jest temat taki, że ja jajek nie sprzedaję. W sensie ja, bo to kury nie są moje, tylko kury są mamy. I mama sobie sprzedaje i tak wczoraj z ciekawości się jej zapytałem, to sprzedaje jajka po złoty 50 za sztukę. Więc tam wychodzi 10, 11, 12, No tak, coś koło 20 zł? Nie. Koło 15 zł coś. 15 zł o, wychodzi za 10 jajek. No, więc ktoś był tam ciekawy, no to odpowiadam. Mama sprzedaje po złoty 50 jajka. O, za sztukę wcześniej sprzedawali po złotówce, ale teraz wszystko poszło w górę, więc po złoty 50, tak jak kura teraz, co mama kupowała, jedna wielka kura kosztuje 50 zł na tych rynkach, więc muszą zaprasować na siebie kury. No na ten moment kur jest coś ponad 20, 25 z kogutem. Tu jest kogut ten, co wyszedł z jajka, spod kwoki. Taki już jest. Był drugi, ale drugi poszedł na mięso, bo już się zaczęły prać. Więc jeden został, a drugi poszedł. I tam są obok niego te dwie młode kurki też. No. I co, kury dzisiaj na polu wyszły sobie. Dosyć ciepławo jest. To niech sobie pochodzą 2-3 godzinki i pójdą z powrotem do kurnika. No i siedzą sobie tutaj w kurniku przez praktycznie cały czas. Ciepło tutaj, ocieplone, więc rano jak się otwiera, tu wchodzi do nich, żeby im dać jedzenia, to mają cieplutko w środku, więc tu się im nic nie dzieje. Dobra, na dziś wszystko. Jeżeli się filmik spodobał, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.